Witam Cię bardzo serdecznie w moim ogrodzie na dzisiejszej praktyce medytacji. Rozpoczniemy od siadu skrzyżnego, dlatego przyjmij wygodną pozycję. Ułóż pośladki tak, aby kość ogonowa stykała się z matą. Wyprostuj plecy, a dłonie ułóż luźno na kolanach, wewnętrzną stroną do góry. Możesz zamknąć oczy. I teraz w swoim rytmie weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Z kolejnym wdechem przenieś obydwie dłonie nad głowę. Połącz je razem i na wysokości klatki piersiowej delikatnie pokłoń się. Przywitaj się ze swoim ciałem. W lewą stronę, skłaniając się i delikatnie w prawą stronę. Dzisiejszą medytację rozpoczniemy od tak zwanego wyczesywania negatywnych myśli. Czubkami palców dłoni możesz delikatnie przeczesać skórę swojej głowy i następnie z kolejnym wdechem przekręć górną część ciała w lewą stronę i z kolejnym wdechem zamień stronę. Tym razem skręcamy się w prawą stronę. W tej pozycji bardzo delikatnie i efektywnie rozgrzewamy mięśnie i stawy w górnej części ciała. Teraz przenieś ręce do tyłu i połącz palce dłoni razem w tak zwany koszyczek. Z wdechem wyprostuj plecy i pochyl się z wydechem do lewego kolana. I z kolejnym wdechem i wydechem w drugą stronę. Powtórzymy ten ruch kilka razy na zmianę od lewej do prawej strony. Pamiętaj proszę, aby podążać w zgodzie z rytmem swojego oddechu. Nie spiesz się, bądź uważny, uważna. Bardzo dobrze. Witamy z nami Paco, który mimo naprawdę tropikalnego upału postanowił z nami praktykować. Dobrze. Zatem teraz czas na skłony na boki. Zaczynamy od lewej strony. Oprzyj ciężar ciała na lewym przedramieniu. Prawą rękę wyciągnij do góry. I po chwili zamień stronę. Wzrok kierujemy do nieba, do góry. I jeszcze raz głęboki wdech i spokojny wydech. Ostatni raz.
Bardzo dobrze. Teraz z wydechem wyprostuj nogi i połącz je razem. Popraw pośladki. Wyprostuj plecy, a wewnętrzną stroną dłoni okryj kolana. Zamknij oczy i po prostu oddychaj. Poczuj, jak ciało staje się coraz bardziej zrelaksowane i unieś ręce do góry nad głowę. Pochyl się do przodu z wydechem, na tyle, na ile jest to możliwe. Dłonie pozwól, aby opadły naturalnie na czubki palców stóp bądź kolana. Wzrok skieruj przed siebie i oddychaj. Z kolejnym wdechem przenieś dłonie za siebie. Na czubkach palców u rąk oprzyj ciężar ciała, podnieś biodra do góry i delikatnie opuść ciało na dół. Rozluźnij ręce, dłonie. Po raz ostatni wracamy do siadu skrzyżnego. Poruszaj delikatnie ramionami w przód i w tył. Rozluźnij ręce, kark, szyję. Możesz delikatnie potrząsać ciałem. Następnie od podstawy zamieć energię po centralnej linii ciała do góry. Jeszcze raz z wdechem od czakry podstawy wysoko, wysoko. Wyobraź sobie, że zakreślasz piękną, biało-złocistą kulę wokół Twojej aury. Ostatni raz powtórz ten ruch. I teraz miękko przyciągnij do siebie prawą dłoń. Oddychaj chwilę w tej pozycji. Poczuj, jak energia zaczyna krążyć w Twoim ciele i zamień ręce. Wdech i wydech. Teraz miękko rozciągnij mięśnie szyi, karku, kładąc jedną dłoń na głowie i przeciągnij ją kolejno do lewego i do prawego barku. Bądź dla siebie delikatny, delikatna.
I teraz omieciemy dłońmi system meridianów w naszym ciele. Rozpoczniemy od barków, zmierzając ku dolnej części ciała i od czubka głowy aż po tył naszego ciała. Od lewego barku do kciuka i od małego paluszka do pachy. Tak samo w drugą stronę. Kontynuuj. I od centralnej linii z powrotem podnosimy ręce do góry, przytrzymaj je chwilę w tej pozycji. Wyobraź sobie, że podłączasz swoje pole elektromagnetyczne do nieba i czerpiesz tą energię z nieba. Teraz czas na pozycję należąco. Ułóż swoje ciało tak, aby było Ci w pełni wygodnie. Pozwól, aby stopy opadły luźno na boki, nogi ułóż nieco szerzej niż biodra. Dłonie wewnętrzną stroną obróć do nieba. Przetocz głowę na macie w lewą stronę, do środka i powoli w prawą stronę i do środka. Zamknij oczy i od teraz postaraj się, aby ciało bezwładnie opadło na matę. Weź głęboki wdech i poczuj, jak Matka Ziemia w pełni akceptuje Twoje ciało, takim, jakim jest. Podążając za moim prowadzeniem, przenieś swoją koncentrację do miejsca, które wskażę, rozpoczynając od czubka Twojej głowy. Wyobraź sobie, jak jasny promień światła wnika przez czubek Twojej głowy i zakreśla w niej znak nieskończoności. Począwszy od lewej półkuli mózgu, aż po prawą półkulę mózgu. Światło to rozchodzi się na skórę Twojej głowy, rozświetlając i rozluźniając mięśnie twarzy. Przenika szyję, kark, wędruje od barków aż po ramiona i ręce, docierając do palców dłoni, odprężając Twoje plecy. Wnika do Twojego serca, splotu słonecznego i brzucha.
Następnie wnika do dolnej części ciała. Od bioder po pośladki i uda, kolana, aż po łydki, kostki i stopy. To jasne, czyste światło relaksuje i odpręża dolną część Twojego ciała. Podczas gdy oddech cały czas płynie naturalnie, od stóp aż po czubek głowy. Możesz zaobserwować, jak z wdechem brzuch i podbrzusze unoszą się do góry, a z wydechem opadają na dół. To jest właśnie Twój naturalny stan równowagi, balansu. Teraz możesz poczuć swój oddech i bicie swojego serca. Z kolejnym wdechem bardzo delikatnie połóż obydwie dłonie na klatce piersiowej. Łokcie zrelaksowane pozostają na macie. Kierując uwagę i koncentrację na przestrzeń Twojego serca. Daj sobie miłość, troskę i pełną akceptację. Oddychaj z miłością i zrozumieniem dla siebie właśnie teraz. Z następnym wdechem jedną dłoń połóż na wysokości podbrzusza, umieszczając kciuk na pępku. W tej pozycji łokcie nadal są na macie. Wdech i wydech. Wszystkie odczucia pojawiające się w ciele przyjmuj z pełną akceptacją. I teraz drugą dłoń połóż na podbrzusze, na tak zwane centrum mocy. To miejsce, gdzie rodzą się nowe pomysły, inspiracje, ale też nowe życie. Wdychaj to życie. Wdychaj ten spokój i pełną miłość. Bezwarunkowe wsparcie dla Ciebie.
Powtarzaj tą mantrę. Całe moje ciało jest zrelaksowane. Moje serce, mój umysł, moja dusza są zrelaksowane. Z wdechem bardzo miękko lewą nogę zegnij w kolanie i połóż lewą stopę na macie. Lewą dłoń złóż w pięść i umieść ją z tyłu głowy, tworząc taką poduszkę. Prawa dłoń pozostaje na podbrzuszu. Odpocznij chwilę w tej pozycji, w całkowitej ciszy. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, powoli zamień ręce i nogi. Prawą stopę połóż na macie, nogę zegnij w kolanie. Prawą pięść umieść z tyłu głowy. Bardzo dobrze. Ta pozycja ma ogromną moc. Harmonizuje przepływ energii w Twoim ciele. Poczuj to w ciszy, odczuwając ciepłe promienie słońca na Twojej skórze. Spokojny wdech i spokojny wydech. Powoli przenieś obydwie dłonie na centrum mocy, stopy ułóż równo na macie, zginając nogi w kolanach. Z wdechem unieś biodra do góry, najwyżej jak potrafisz. Pamiętaj, by nie spinać przy tym mięśni twarzy, szyi i barków. Te miejsca są nadal całkowicie zrelaksowane. W tej pozycji skumulowana energia z podbrzusza może rozszerzyć się na górną część ciała, docierając do serca.
Nie poddawaj się, utrzymaj jeszcze biodra podniesione do góry. Oddychaj. Witaj pojawiające się drgania i wibracje w ciele. To wspaniały znak budzenia się energii. Radzisz sobie świetnie. Teraz możesz powoli opuścić biodra na matę i przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Unieś głowę do góry, tak jakbyś chciał, jakbyś chciała dosięgnąć kolan czołem. Oddychaj w tej pozycji. I odkładając głowę na matę, rozluźnij ręce i nogi, poruszając nimi w prawo i w lewo, tak jak niemowlę, które dopiero co poznaje swoje ciało. I od teraz zaproś siebie do małego wyzwania, które nazywamy pozycją tygrysa. Nogi ułóż pod kątem 90 stopni, zgięte w kolanach, palce stóp zadrzyj w kierunku głowy. Dłońmi wyobraź sobie, że podpierasz sufit bądź niebo. Utrzymaj tę pozycję, podnosząc głowę do góry. Zachowaj przy tym pełen relaks na twarzy. Możesz się nawet delikatnie uśmiechnąć. Nie bądź zbyt poważny, poważna. Przed nami kilka oddechów w tej pozycji. To świetne ćwiczenie na uważność i bycie tu i teraz. Zatem nie poddawaj się, oddychaj. Być może już pojawiło się drżenie w okolicy podbrzusza. Pozwól na to, nie kontroluj niczego, ciało wie, co ma robić. Zaufaj. Teraz bardzo ważny moment. Spokojnie opuść głowę na matę, dłonie przenieś na podbrzusze, a nogi ułóż w pozycji lotosu. Odpocznij w tej pozycji. Możesz być z siebie bardzo dumny, bardzo dumna. Pełen relaks, pełen oddech. Ponownie łącząc się z ziemią i jej bezwarunkową akceptacją dla tego, kim jesteś. Niech to uczucie rozchodzi się po tkankach i komórkach w Twoim ciele, docierając do mięśni, stawów, kości, wszystkich organów wewnętrznych.
Z kolejnym wdechem wyprostuj nogi na macie. Pozwól, żeby stopy luźno opadły na boki. Oddychaj. Od stóp aż po czubek głowy. Rozłóż ręce na boki, wewnętrzną stroną obrócone do nieba. I poczuj wdzięczność dla siebie. Przetocz głowę na macie w lewą i w prawą stronę, głęboko wydychając powietrze ustami. I gdy będziesz gotowy, gotowa, przewróć się na lewy bok, lewą rękę układając pod głową, a prawą nogę przełóż ponad lewą, ułóż ją na macie. Odpocznij w tej pozycji. Pięknie. Wyślij ogromny uśmiech do swojego wnętrza, jak i na zewnątrz ciebie. Nie musisz otwierać jeszcze oczu. Pozwól sobie w pełni pobyć w tej pięknej, wewnętrznej przestrzeni. Z wdechem podnieś się powoli i miękko. Na zakończenie praktyki powróć proszę do siadu skrzyżnego. To właśnie ten moment, w którym możesz podziękować sobie za to, że jesteś. Połącz dłonie razem na wysokości klatki piersiowej. Możesz powiedzieć na głos bądź w myślach: dziękuję, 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 że jesteś. Powoli pokłoń się w przód, a następnie w lewą i w prawą stronę. Otwórz szeroko dłonie na boki i obejmij swoje serce. Z pełną radością dziękuję Ci, że byłeś, że byłaś tutaj ze mną. Pamiętaj, że możesz powrócić do tej praktyki tak często, jak tego potrzebujesz. Życzę Ci pięknego dnia, wieczoru bądź może popołudnia.
O, <laughs> i jest Paco. Zatem uściski od nas, pełne słońca. Do zobaczenia.